No, dzisiaj jak słyszymy, wystartowały syreny. Zapewne jest to w całej, na całej Ukrainie. Jedyne co mogę liczyć, to na to, że tutaj nie dolecą. Dzień dobry, ekipa. Noc była troszeczkę taka mniej e, dobra. E, rozbrzmiewały jak to nad całą praktycznie Ukrainą alarmy. Jednak e, nie udałem się bardziej na wschód. E, przenieś, przenosimy się teraz troszeczkę w inny temat, czyli w temat imigracji, tak byśmy to nazwali? Tak, imigracji, ucieczki od e, tego pola bitwy, który jest na wschodzie, i lecimy na zachód. To nie jest tak rzeczywiście, że myślałem o tym, żeby polecieć na ten Charków czy na tą Odessę, ale no widząc tak ten Kijów, już chyba stwierdziłem, że mi wystarczy, nie mam aż na tyle czasu, więc podejmujemy drugi temat, czyli przejście ludzi ze wschodu na zachód. I lecimy. Możemy zobaczyć, że tutaj bardzo dużo Tesli. Mają jakąś taką małą obsesję na punkcie Tesli. No i zaczynamy dzień jak co dzień. Po prostu jak w każdym innym państwie ludzie idą do pracy. Niektórzy już w niej są. Tutaj kurczę, widzę, chyba to jest jakiś nowy budynek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może się mylę, ale jest ich tutaj naprawdę dużo w tej, na, na tym obszarze w budowie. Bo no gdzieś ci ludzie ze wschodu muszą mieszkać. No a teraz jest to, że nie trzeba tak naprawdę inwestować w połowie, na połowie Ukrainy, więc inwestują tutaj. Gdzieś tutaj trzeba ich wszystkich ulokować. Fajny budyneczek ogólnie, tak chcąc nie chcąc mówić. Widzicie, tam mamy pewnie jakieś nowe bloki. Tutaj jest jeden, tam gdzieś był drugi. No, nie wszystko widać z takiej perspektywy. No ale Ukraina się rozwija, no zwłaszcza te zachodnie strony, gdzieś ci ludzie muszą mieszkać.
Więc cały czas tutaj jest coś budowane. O, i tu mamy na przykład kolejną budowę. Bo to nie jest tak, że podczas wojny wszystko musi iść w uzbrojenie. Mm, nie chcąc mówić, ale ekonomia też jest bardzo ważnym czynnikiem. Wiem coś o tym, no bo gram w gry strategiczne, więc wiecie, byłbym dobry, dosyć dobrym Napoleonem. Ceny paliwa pięćdziesiąt siedem hrywien. To jest koło czterech siedemdziesiąt pięć złotych. Także no ekonomia się musi rozwijać. Na wschodzie tego nie zrobią, więc zrobią to na zachodzie. Tak na temat jeszcze tutaj ogólnie właśnie przechodzenia i tak dalej. To, że ty tu masz zielone, to nie znaczy, że masz zielone, czy masz pierwszeństwo. Pierwszeństwo ma auto, dlatego że ma większe szanse w przeżyciu. Także lepiej tutaj uważać, przechodząc po przejściu. Komunikacja tutaj to jest kurczę kompletna tragedia. Ja przed chwilą próbowałem kupić bilet, okazało się, że jest piętnasta trzydzieści. Więc mówię, dobra, no to poproszę. I z tej otóż kasy odesłano mnie do tej, <laughs> która jest zamknięta. To nie chodzi o sam, jak to się mówi, o sam język. Gdzieś tam na tym tłumaczu można byłoby sobie to przetłumaczyć, ale ko-, no, cała komunikacja, nie tylko język, ale również transport, jakikolwiek tutaj publiczny, to to woła o pomstę do nieba. To jest totalna tragedia. trzysta pięćdziesiąt kilometrów w dwa dni, nie? Jeśli chcesz się zatrzymać gdzieś tutaj po drodze. Ogólnie był autobus z Kijowa prosto do tego mm, Kamieńca Podolskiego. Jednak mm, było ono do dwudziestej pierwszej, chyba bodajże trzydzieści, za tysiąc dwieście hrywien, czyli wychodzi nam jakieś sto trzydzieści sto czterdzieści złotych. Nie wiedziałem, o której będę. Mówię, pomyślałem, że najlepszym wyborem będzie dostać się gdzieś tutaj bliżej. Dostałem się tutaj za sześćset hrywien. Gość mi powiedział, że no to będzie mógł liczyć na przesiadkowe. Jednak przesiadam się tak od wczoraj i, <laughs> i się coś przesiąść nie mogę. Masakra, nie? Komunikacja <laughs> totalnie. Totalnie na zero. Ale walczę z tym.
Bardzo dużo produktów z jakichś lokalnych pewnie e, domostw. Ciekawe, czy to dlatego e, Ukrainki są takie e, zdrowiutkie. Takie małe zrycie, typowa B M A moglibyśmy powiedzieć. Tylko że zamiast zwykłych, e, jak to się mówi? Nagłówków? Nie nagłówków. No tego od głowy. <laughs> Nie będziemy tego rozkminiać. Są kominiary, kurwa. <laughs> Wyglądają, jakby tam dwóch typów siedziało. A teraz widzimy takie trochę szczęście w nieszczęściu, ponieważ z jednej strony gość tutaj stracił nogę, ale z drugiej dalej żyje i nie wyślą go z powrotem na front, więc nie będzie musiał już walczyć po to, żeby ktoś mógł sobie na tym zarobić. I tu mamy ogólnie bramę. To jest polska brama, tak tutaj się to nazywa, w Kamieńcu Podolskim. I drogę do tej bramy, która chyba rzeczywiście pamięta jeszcze królów i wszystkie te bitwy, które tutaj miały miejsce, bo jak widzę tutaj niektóre te dziury, <laughs> to jest to całkiem prawdopodobne. O, tutaj jaka wyrwa. Ja rozumiem zostawić coś dla potomnych, żeby mogli sobie popatrzeć, jak to kiedyś wyglądało, ale chyba tutaj ich trochę poniosło. Sorry, chyba bym was wprowadził w błąd, bo według mapy to jest ta brama polska. Wejść tam nie można, ale tu jest ta brama polska, a tu jest ta droga, którą <laughs> żeśmy szli wcześniej. Właśnie zawijasz i jest druga brama po drugiej stronie. Most zrobili. No to dlaczego tutaj nie zachowali mostu zwodzonego? Ciekawe, czy to jest naturalna rzeka, czy to było właśnie w pewnym rodzaju fosą tego zamku, tego miasta. No bo miasto, jak to zawsze tutaj bywa w granicach historycznych, mieściło się na górce. A więc po tych trudach całej tej wyprawy Całe szczęście, że ja ich trochę rozumiem. Pracowałem z Ukraińcami i dało mi to jakiegoś... Daje to jakieś plusy, co was może zaskoczyć, ale jednak jest. Bo ja ich rozumiem, ale oni mnie nie za bardzo, więc wtedy jest cyk na tłumacza, włączamy i, i przynajmniej można się jakoś porozumieć, bo jest tutaj też taka trochę... To są taka, takie Chiny sto lat temu, <laughs> tak bym to nazwał. Bo wiecie, znaczki chińskie, a ich te cyrulice to jest praktycznie to samo. Niektóre tylko można się gdzieś tam domyślać. Tutaj przynajmniej można się bardziej domyślić, o co chodzi. W Chinach było to ciężej, nie? Taka kwateryjka, kwateryju. <laughs> Ja już tu normalnie po, po ukraińsku gadam. E, także gadam już po ukraińsku trochę. Taka kwateryjka, jest łóżko, klima. Tylko jest to po prostu, nie wiem, no na końcu świata w domu prywatnym, ale tutaj większość pewnie tak będzie. To jest stare bardzo miasto, więc przypuszczam, że, że utrzymują się właśnie ludzie tutaj głównie z turystyki. I kurczę, poleciłbym, jeśli zobaczę, jak daleko jest to rzeczywiście od, od tego miasta, które będziemy zwiedzać. No ale sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem złotych za prywatną łazienkę i prywatny pokoik, gdzie czterdzieści koło czterdziestu coś złotych kosztuje hostel, więc powiem wam, że bardzo przystępna cena. Przechodzimy jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt metrów od tej kwateryjki i tu od razu zamek. To ja już się naprawdę jak dobry chłop czuję. Idę pohandlować tam ze szlachcicami. Skoro dzisiaj sobie podejmujemy temat migracji, emigracji całej tej reszty, to nie mogło nas zabraknąć tutaj właśnie w Kamieniu Podolskim, który jest troszeczkę ikoną tego, co tutaj robiliśmy z Turkami. Tutaj zobaczymy ściankę informacyjną na temat tego miejsca, ale z tego co widzę, większość rzeczy jest tysiąc trzysta sześćdziesiąty drugi, więc tutaj głównie mówi się o Litwińcach, którzy no na pewno mieli bardzo duży wkład w to miejsce. Nie można im tego za- zabrać. Jednak Nie ma tu wiele nic na temat tego, jacy, jaki wkład mieli tutaj Polacy tą, w to miejsce. No powiem wam, że trochę niefajne. Więc skoro już podejmujemy się tematu emigracji, imigracji, nie mogło nas zabraknąć tutaj w tym miejscu, czyli w Kamieniu Podolskim. Nie będę was teraz odsyłał do kanałów historycznych, chociaż niektóre też sam oglądam, więc na pewno będziecie mogli w historii bez cenzury sobie coś na ten temat, czegoś na ten temat się dowiedzieć. Jednak możemy to nazwać bramą polską, bramą do chrześcijaństwa, która służyła tu gdzieś w latach tysiąc czterysta, bodajże koło pewnie trzydzieści. Nie jestem fanatykiem dat, jestem fanatykiem faktów, kiedy się to stało. I czemu to służyło? Obronie chrześcijaństwa, europejskości, polskości przed ciapatymi. <laughs> Co tutaj dużo mówić. Pewnie to nie zabrzmi teraz właśnie dobrze, no ale sześćset, siedemset lat, bo tam były jeszcze takie spory, tysiąc trzysetny rok, to cały czas była gdzieś tutaj wymianka z Litwińcami i przez tyle lat Polacy bronili się przed muzułmanami, a teraz Unia Europejska nam próbuje to trochę zepsuć. Jednak z tego, co widzimy też na granicach, gdzieniegdzie, <laughs> dalej się nie dajemy. <laughs> To jest czasami niesamowite, jacy potrafimy być uparci w tym, co robimy. Więc z Kamieńca Podolskiego. Kamieniec Podolski ogólnie teraz jest bardzo rozwiniętym miastem, a to, co tutaj widzimy, to są pozostałości po tym, co tutaj zostawiliśmy na tych ziemiach ukraińskich. Co do rozwoju tego miasta, mamy tutaj na pewno bardzo dużo metalurgii, zakładów metalurgicznych, włókniczych i całej tej reszty.
ekonomicznych spraw, nie tyle wojennych, bo jednak Kamieniec Podolski jest z dala od e, granic ataków, chociaż no nie do końca, bo tak naprawdę byśmy mogli powiedzieć, że całe, cała Ukraina, ca-, na całej Ukrainie dzieją się tutaj różne cuda, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że jednak mamy tutaj, no, mamy tutaj wojenkę. A Kamieniec Podolski ogólnie też jest e, trasą ucieczki, chociaż ja bym tego ucieczką nie nazwał, po prostu zawinięciem się z miejsca, w którym cię nie powinno być. <laughs> Dla niektórych e, żołnierzy czy właśnie chłopaków w wieku poborowym, którzy tędy uciekają do Rumunii. Także cała migracja, która tutaj postępuje, ma, ma miejsce właśnie na tym pasie tutaj. Czyli niektórzy emigrują tutaj, migrują, nie emigrują. Emigracja to chyba byłoby tak, żeby się przenieść z państwa do państwa. A tutaj przenoszą się ludzie po prostu ze wschodu na zachód, no bo jest o tyle bezpieczniej, że mogą sobie rozwijać jakieś tutaj biznesy, otwierać restauracje. Także jakbyś chciał wspierać ogólnie Ukrainę, to jest chyba jeden z lepszych sposobów na to, jak to robić. Wpadnij, pozwiedzaj, kup browarka, najedz się. <laughs> A powiem wam, że jest bardzo tanio. Wstęp, bilet to jest sto hrywien. Piwo w środku kosztuje osiemdziesiąt, więc naprawdę na no tanio. Jest tutaj względnie tanio, więc warto tutaj wbić. Jest krótka przerwa w parku, więc mamy czas na małą autoreklamę. A więc mam do sprzedania odkurzacz Dyson, samopierący. <laughs> O, yeah. A tak poważniej, obserwujcie, komentujcie, bo na pewno wasze komentarze pomagają tworzyć jakoś lepiej ten, ten kanał, więc dajcie znać, co sądzicie o tej nowej serii i lecimy. Dobra, tu mamy ogólnie menu z takiej dosyć chyba kozackiej restauracji. I co? Pobliczamy sobie troszeczkę pewnie ceny, nie? Żebyście wiedzieli mniej więcej, jak tutaj to wygląda. Okej. Mm. European Breakfast. Co to? No to breakfast mamy za trzysta siedemdziesiąt. trzydzieści dwa złote. To też tak plus minus możemy sobie ogarniać, no bo to jednak jest Google, więc e, niedużo nam powie.
Carpaccio. To nas to może interesować. Tutaj dobra. Sałatki. Sałatka Grek. dwieście sześćdziesiąt. dwadzieścia dwa siedemdziesiąt pięć. No mniej więcej, tak byśmy to mogli. Do dwudziestu trzech możecie sobie, tam do dwudziestu czterech mniej więcej za sałatkę grecką e, liczyć. To piwko kosztowało siedem złotych. Jakieś tutejsze. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Fish bread, fried chicken trzysta pięćdziesiąt. Eee, już kombinujemy. trzysta pięćdziesiąt, trzydzieści złotych. Grilled beef. Tutaj ciekawie. Cztery dyszki. Komuś rybka. trzy dwadzieścia. Także widzimy mniej więcej, jak tutaj ceny e, się mają. A więc wzięliśmy sobie taki zestawik. Zobaczymy, ile później to będzie kosztowało, wam przedstawię. Musieliśmy wymienić, e, jak Salomon, z pustego na pełne. Wzięliśmy tym razem e, białe piwko. Wygląda to niesamowicie, więc... Także za to, co widzieliśmy, wyszło sześćset dwadzieścia pięć hrywien, co nam daje pięćdziesiąt cztery złote. To wam powiem, że na takie miejsce akurat nieturystyczne to jest dosyć tanio. Przejdziemy się może trochę po starówce, tutaj jest spokojniej. Nie będę musiał tak ryczeć, bo to jest to, że mam jeszcze ten mikrofon, co prawda już na wykończeniu, ale jest. I czasami, wiecie, jak ja nie słyszę, co się dzieje dookoła mnie, to mogę krzyczeć, a mikrofon ogarnia to w inny sposób. Więc e, kończąc tutaj ten temat, o co mi się w ogóle całkowicie rozchodzi. E, sprawa migracji tutejszej i ucieczki tych zawodników, którzy, którzy nawiali do Polski. Bardzo dużo z, z tych ludzi po prostu miało pieniądze, żeby to móc zrobić, bo na samym początku tylko ktoś, kto miał, mógł taki numer odwalić.
Jest nam bliżej kulturowo do Ukraińców w dalszym ciągu niż do tych ludzi, przez którymi się broniliśmy przez naprawdę długi czas. Ja wiem, że potrafią być wkurwiający. Dlaczego? Kto nie był za granicą, niech pierwszy rzuci kamieniem. W dwa tysiące bodajże czwartym roku, kiedy my dostaliśmy się do Unii Europejskiej, robiliśmy dokładnie to samo. Oni w tym momencie z jednej strony no, mają naprawdę dużego pecha, z drugiej strony dostali szansę wyjazdu, ponieważ e, paszport ukraiński stał się jednym z mocniejszych chyba bodajże w tym momencie nawet paszportów na świecie. Jest bardziej, jest dużo bardziej dostępna praca i mają z tego też jakieś tam korzyści, więc kto by z tego nie skorzystał? <laughs> Jest tutaj też linia przerzutowa przez Rumunię, w której chłopaki, którzy nie chcą do końca właśnie walczyć, uciekają z tych regionów właśnie tamtędy, ponieważ no chcąc nie chcąc <laughs> możemy powiedzieć, że Rumuni to nie jest naród, który wyzbył się, jakby to powiedzieć, całkowitego e, braku korupcji. Tam korupcja jest na chuja, nie? Także głównie tędy mogą sobie uciekać takie osoby, które nie chcą podejmować e, walk za cudze interesy, bo jak widzimy na przykład te rolki właśnie jakichś bogatszych Ukraińców, którzy się bawią w Warszawie, to nie jest, to nie jest właśnie niektórych wojna. A teraz powiemy o drugiej stronie medalu, ponieważ zawsze są dwie, tak jak to powtarzam. I to, że Ukraińcy są nam jednak bliżsi kulturowo od islamistów, nie znaczy, że mamy brać wszystko jak leci. Ci, którzy już przyjechali, jeśli chodzi o całokształt, to nie są na tyle groźni w porównaniu do tych, którzy mogą przyjechać. Wyobraźcie sobie gościa, który w tym momencie walczy przez jakieś dwa trzy lata na wojnie. Co wy myślicie, że on pójdzie do magazynu pracować? Bardziej bym przypuszczał, że zostanie po prostu wciągnięty w jakieś organizacje przestępcze, które już na naszym terenie naprawdę prężnie działają. Od zawsze mieli bardzo dobry dostęp do prostytucji. W tym momencie na pewno mają niesamowity dostęp do broni, bo chcąc nie chcąc, powiedzmy sobie szczerze, że ten kraj to jest chyba jeden z bardziej skorumpowanych krajów, w którym byłem, <laughs> to na pewno. Może się równać jeszcze tylko z Laosem, co, co, co prawda. No ale tu politycy potrafią dymać swoich żołnierzy, wysyłają ich na te fronty, dlatego z jednej strony mówię, nie dziwię się chłopakom, że oni stąd uciekają, ale z drugiej pamiętajmy, kogo bierzemy, bo zaczynamy robić podstawowe błędy, w którym na hip hip hura, jak na samym początku zaczęliśmy pomagać, tak ciągniemy to chyba dalej, tą merytorykę pomocy. Także pomaganie militarne jak najbardziej. Tylko patrzmy, czy przypadkiem nie bierzemy sobie jakiegoś małego konia trojańskiego do nas, bo musimy pamiętać też jeszcze jedną kwestię, że nacjonalizm ogólnie, ogólnie bardzo szybko się rodzi na pewno podczas takich konfliktów, więc przywiązanie do kraju, flagi czy innego typu tego rzeczy będą tutaj miały podwójne, o Jezus, już się zmęczyłem, będą miały podwójne wartości. I to, że tam sobie jakiś jeden z drugim szczeka na przykład w komentarzach na Instagramach, to, to nie jest jeszcze właśnie jedno z tych rzeczy, które będziemy mieli przez to, co właśnie mogą oni nam zrobić. No już w tym momencie, tak jak widzimy, wzrost przestępczości w naszym kraju, w który naprawdę jest jednym z bezpieczniejszych w tym momencie na świecie, zapewne. Nie idzie to w dobrą stronę. Pomagajmy militarnie, ale patrz komu ufasz i nie wpuszczaj konia trojańskiego do swojego domu. Lepszego miejsca na tą gadkę sobie nie mogłem wymyślić. Prosto z bramy Polski. Tej bramy, która się broniła przed Osmanami ponad trzysta pięćdziesiąt lat. Także migracja z zachodu na wschód postępuje bardzo intensywnie. Możemy słyszeć na pewno już, tak jak to mówiłem, o wielu inwestycjach, które miały tutaj miejsce. Nie ma się co dziwić. Sam Kijów ma ponad milion mieszkańców więcej, którzy się z tych okupowanych terenów przenieśli.
Jednak jeśli chodzi o naszą sprawę, musimy tutaj podjąć ten temat, że polskie interesy z ukraińskimi nigdy nie szły w parze i to będziemy mogli zobaczyć w kolejnym odcinku. Także doskonale rozumiem ogólnie niechęć Polaków do Ukraińców, ale każdy ma prawo do życia, więc jestem ogólnie bardziej za tym, żeby każdy Ukrainiec, który pracuje na przykład w Polsce, miał dodatkowe dziesięć procent podatku, pięć procent idzie na pomoc Ukrainie, a nie, że my płacimy z własnego, a pięć procent za to, że im pomagamy, bo nie będziemy tego robić wiecznie bezinteresownie. To jest moje zdanie na ten temat. A dlaczego tak jest i dlaczego powinniśmy to zrobić, to już będzie w następnym odcinku. I taki borszczyk z rana. Ja się zdążyłem wylać, nie? Ale nieważne. Z chlebkiem. Smacznego. Zaraz chyba po Tesli drugie z najbardziej popularnych aut tutaj, czyli niezniszczalna Łada. Jest ich tutaj dużo.